Witajcie, witam Was na naszym kanale Arleny Med, poradnik psychologiczny Harmonia Umysłu. Dzisiaj kolejny odcinek, walka z brakiem pewności siebie. Będziemy mówić o tym, jak radzić sobie z brakiem pewności siebie. Więc co? Jedziemy. Zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czyli zapisujemy się na terapię, tak? Do Arlena Med na www.arlenamed.pl, do naszych specjalistów, psycholog, psychoterapeuta, psychotraumatolog. Są to osoby, które na pewno pomogą Ci radzić sobie tutaj z brakiem pewności siebie. Pamiętaj też, jeżeli ten brak pewności siebie jest niski czy niższy, to też zapisz się do psychiatry, który przepisze Ci odpowiednie leki pod warunkiem, że będą wskazania lekarskie do ich przepisania. Kolejną rzeczą, którą możesz robić, aby podnosić swój poziom pewności siebie, jest to, abyś tutaj kształcił się i zdobywał kwalifikacje, i zdobywał potrzebną wiedzę i umiejętności, bo to doda Ci na pewno pewności siebie i pozwoli na to, że będziesz się dzięki temu pewniej czuł. Dużo się ruszaj, ćwicz, ruszaj się, korzystaj z siłowni, rower, bieganie, to wszystko doda Ci pewności siebie. Unikaj też środowiska, które obniża tą pewność siebie. Jeżeli są wokół Ciebie osoby lub miejsca, które obniżają tą pewność siebie, ktoś ją obniża, to staraj się te osoby wyeliminować ze swojego środowiska lub ograniczyć kontakt z nimi. A zwiększaj kontakt z osobami, które kochasz, które lubisz, które ten poziom pewności siebie u Ciebie budują, które go podnoszą. Kolejną rzeczą jest to, abyś się wysypiał. Możesz też zapisać się do grup wsparcia, które budują pewność siebie. Pamiętaj też o tym, aby brać zalecone leki, jeżeli masz je przepisane. Także te wszystkie kroki na pewno pomogą Ci w budowaniu pewności siebie i pamiętaj też, żeby czytać na przykład dużo literatury rozwojowej. Ona Ci też pomoże budować pewność siebie, słuchanie audiobooków, filmów budujących pewność siebie. To też na pewno Ci pomoże. Pamiętaj o tym, aby zapisać się na terapię na www.arlenamed.pl. Zapraszamy Cię serdecznie.